Twój anioł wysyła ci specjalną wiadomość w tym kluczowym momencie twojej podróży. W trudnych czasach utrzymanie nadziei jest niezbędne, aby pokonać wyzwania i osiągnąć pełne szczęście. To wyjątkowe i spersonalizowane błogosławieństwo jest przeznaczone dla Ciebie. Czas się mocno trzymać i o swoją wiarę. Zaufaj swojemu aniołowi, który zawsze będzie przy Tobie, aby Cię wspierać i prowadzić. Zanim zagłębisz się w to niebiańskie przesłanie, odkryj boskie tajemnice w książce Niebiańskie Skrzydła. Zanurz się w fascynującym wszechświecie aniołów i archaniołów w swoim życiu i otwórz drzwi do boskiej mądrości i ochrony. Dziś link znajdziecie w komentarzach i opisie. Wierzą w piękno jutra i pozytywne możliwości, które na Ciebie czekają. Miej pewność, że nadchodzi błogosławieństwo, które wniesie dobro i przemianę do Twojego życia. Anioł wyjawia, że ktoś jest świadomy Twojego wieku, ale to nie umniejsza głębokiej i szczerej miłości, jaką do Ciebie czuje. Przyciąga ich Twoja pozytywna energia, Twój charakter i piękno Twojej duszy. Związek z tą osobą wykracza poza społeczne konwencje i oczekiwania, bazując na prawdziwej istocie miłości. Twój anioł działa za kulisami, tworząc znaczące połączenie, które przekracza bariery i ograniczenia. Obecność tej osoby w Twoim życiu jest boskim potwierdzeniem, że w każdym spotkaniu i wspólnym doświadczeniu istnieje wyższy cel. Wiara w boską interwencję dodaje warstwie znaczenia Twojej podróży, podkreślając autentyczność tego połączenia. Wasz spokój w obliczu tych przypadkowych wydarzeń jest świadectwem waszego zaufania do niebiańskiego przewodnictwa. Kiedy to połączenie się pogłębia, zdajesz sobie sprawę, że prawdziwej miłości nie definiuje wiek, ale czysta esencja i pozytywna energia. Miłość, którą dzielą, wykracza poza powierzchowne troski, tworząc głęboką i wzbogacającą więź. Wspólne chwile, śmiech i ciepłe towarzystwo stają się gwiazdami, które oświetlają waszą wspólną podróż. Prawdziwa miłość nie zna barier wieku, chronologii i oczekiwań społecznych. Po prostu rozwija się dzięki szczerości i autentycznej więzi. Historia kogoś, kto kocha bez ograniczeń, Z mocą przypomina o przemieniającym potencjale prawdziwej miłości. Pozytywna energia, którą emanujesz, przyciąga nie tylko miłość, ale także siłę, inspirację do stawiania czoła wyzwaniom życia. Aniołowie wysłani przez boską moc są po Twojej stronie, prowadząc Cię do większego celu i pomagając Ci znaleźć sens w każdym doświadczeniu. Pozostań silny i pewny siebie, ponieważ każde pokonane wyzwanie jest szansą na rozwój i odnowę. Twoja podróż jest kształtowana przez siły wykraczające poza ludzkie zrozumienie, wydobywając na światło dzienne piękno prawdziwych połączeń. Wyruszając w tę podróż, odkryjesz, że wiek to tylko liczba, a miłość i więź są wieczne. Miłość, którą otrzymujesz i którą się dzielisz, jest odbiciem Twojej promiennej duszy i światła, które promieniujesz na świat. Twój anioł szepcze Ci słowa zachęty i wsparcia, przypominając Ci, że jesteś kochany i ceniony. Uwierz w błogosławieństwa, które manifestują się w Twoim życiu, prowadzone przez kochające ręce Wszechświata. Każdy krok w kierunku miłości i akceptacji jest świadectwem Twojej odwagi i determinacji. Pozwól miłości swobodnie płynąć w swoim życiu, pokonując wszelkie przeszkody i wątpliwości, które mogą się pojawić. Twoja podróż jest wyjątkowa i święta, prowadzona przez większą siłę, która spiskuje na rzecz Twojego dobrego samopoczucia i szczęścia. Otwórz swoje serce, aby otrzymać nadchodzące błogosławieństwa, niosące ze sobą obietnicę jasnej i pełnej miłości przyszłości. Każde spotkanie, każde doświadczenie jest cennym darem Wszechświata, pełnym możliwości rozwoju i ewolucji. Twój anioł jest obecny w każdej chwili, oświetlając Twoją ścieżkę i napełniając Twoje serce nadzieją i radością. Zaufaj podróży, która się przed Tobą rozgrywa, wiedząc, że każde pokonane wyzwanie przybliża Cię do Twojej prawdziwej istoty. Bądź wdzięczny za błogosławieństwa, które już otrzymałeś i te, które dopiero nadejdą, ponieważ boska miłość jest zawsze po Twojej stronie. Są posłańcami nadziei i transformacji, którzy pomagają Ci znaleźć sens i siłę w Twoich zmaganiach. Pozostań silny i pewny siebie, ponieważ Twoja podróż jest starannie koordynowana przez boskie ręce. Uwierz w piękno swojej duszy i moc miłości, aby pokonać każdą przeszkodę lub wyzwanie, które stanie na Twojej drodze.
Poczuj się błogosławiona, mając tych aniołów u swego boku, prowadzących cię ku przyszłości pełnej światła i szczęścia. Twoja podróż jest wyjątkowa i wyjątkowa, a każdy krok jest okazją do rozwoju i przemiany w jeszcze jaśniejszą wersję siebie. Otwórz się na błogosławieństwa, które są na Twojej drodze i pamiętaj, że jesteś kochany i wspierany nie tylko przez swojego anioła, ale przez cały wszechświat. Każde wyzwanie, przed którym stoisz, jest okazją do nauki, rozwoju i wzmacniania się, przygotowując Cię na przyjęcie cudów, które przygotował dla Ciebie los. Zaufaj mądrości i przewodnictwu swojego anioła, ponieważ jest on zawsze u Twojego boku, oświetlając Twoją ścieżkę i chroniąc Cię przed krzywdą. Jesteś wyjątkową osobą z wyjątkowym światłem, które świeci jasno. Twój anioł rozpoznaje i celebruje to światło, zachęcając Cię do dalszego podążania naprzód z wiarą i determinacją. Przesłania aniołów są delikatnym przypomnieniem, że nigdy nie jesteś sam, nawet w najtrudniejszych chwilach. Twój anioł jest zawsze tam, oferując bezwarunkową miłość i wsparcie. Przyjmijcie te błogosławieństwa z wdzięcznością i pokorą, wiedząc, że są to cenne dary, które Wszechświat przygotował specjalnie dla Was. Uwierz w magię i piękno życia i pozwól, aby pozytywna energia Twojego anioła poprowadziła Cię ku przyszłości pełnej możliwości i osiągnięć. Jesteś godny miłości, szczęścia i sukcesu we wszystkich obszarach swojego życia. Twój anioł pracuje za kulisami, aby zapewnić Ci osiągnięcie pełnego potencjału i prowadzenie pełnego.